Cześć, serdecznie Was witam na moim kanale Fajna Telewizja. Dzisiaj zaprezentuję Wam, zrecenzuję opony chińskiego producenta Firemax za jedyne trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zapraszam do oglądania. Sprawdźmy sobie bieżnik opony. Zobaczmy, ile faktycznie tego bieżnika mamy do zużycia. Tu jest siedem milimetrów. Gdzieś na górze, po środeczku samym, też równe siedem milimetrów. Sprawdzę tylne opony. Bieżnik tylnej opony również na poziomie siedmiu milimetrów. Po przejechaniu tysiąca kilometrów na tych oponach nie mam żadnych złych odczuć co do jazdy, co do prowadzenia samochodu, czy też hamowania i hałasu. Na naklejce producenta mamy parametry odnośnie opony. Tutaj szczególną uwagę zwrócił dla mnie hałas, jaki powinna opona wytwarzać podczas toczenia się, i tutaj on był na poziomie naprawdę bardzo, bardzo dobrych opon, które z pewnością kosztowałyby czterokrotność tej kwoty, którą ja zapłaciłem. Zresztą nazwa Firemax tutaj odnosi się pewnie nie bez powodu do znanego producenta opon, ale za opony tego znanego producenta niestety byśmy zapłacili około dwóch tysięcy z tymi parametrami, które są. Bieżnik też jest rzeczywiście podobny do tych opon, które są o wiele, o wiele droższe, ale czy tak się sprawuje, tego będzie wymagało przejechanie większej ilości kilometrów. Dlatego pokażę Wam stan licznika, jaki jest na dzień dzisiejszy, i po przejechaniu powiedzmy tysiąca kilometrów sprawdzimy sobie poziom zużycia bieżnika, opony, jakie jakieś odczucia z jazdy. Co mogę powiedzieć? Jadąc na mokrej nawierzchni, tutaj szczególnie do porównania mam opony, które wcześniej testowałem. Jak wiecie, w moim filmiku tutaj u góry na karcie wyświetleń Wam się pokazuje. Były to opony zimowe, takie około czterech milimetrów, które zastosowałem latem, i tam hamowanie na nawierzchni mokrej, gdzie była cały cała jezdnia pokryta wodą, zapalał się system E S P. Tutaj podczas takiej prędkości, powiedzmy, że tej samej, te same warunki, ta sam, ten sam odcinek drogi, tutaj ten system E S P nie zaświecił się podczas takiego hamowania, czy też wjeżdżania w taką, e, mocno mokrą nawierzchnię, co oznaczałoby, że po prostu nie tracimy tej przyczepności. Tam być może te otoczenie wodą tej opony było na tyle duże, że samochód już tracił tą przyczepność, E S P się wyświetlało, co prawda tam ułamek sekundy, nie była to żadna wielka utrata przyczepności, ale E S P już to wychwyciło, a tutaj tego akurat nie zauważyłem. No i tu oczywiście na plus chińskiego producenta opon Firemax. Dlatego subiektywnie oceniając, bo nie dostałem tych opon gratis, ani też do żadnej prezentacji. Kupiłem je po prostu dla siebie ze względu na oczywiście cenę, jak i parametry, które były przez producenta podane, skusiły mnie do zakupu tych opon. No i stwierdziłem, że skoro kosztują czterokrotnie mniej niż opony znanego producenta, a mają te same parametry, być może warto je sprawdzić. No i też tak zrobiłem. Jak na razie, tak jak mówię, odczucia bardzo pozytywne. Zobaczymy, jak będą się zużywać i spisywać na różnego typu nawierzchni, o czym oczywiście poinformuję Was w następnych odcinkach. A więc, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami na moim kanale, zasubskrybujcie kanał, taki przycisk subskrypcji macie pod filmem. Jeśli macie jakieś pytania, jakieś sugestie, może jakich Wy opon używacie, a może używaliście już tych opon i macie jakieś inne oceny co do tego produktu, napiszcie w komentarzu poniżej, co Wy o tym sądzicie, a jakieś pytania dotyczące opon, czy też samochodu, czy też dotyczące innych filmów, które już dla Was zamieściłem, jak najbardziej również w komentarzach piszcie, na pewno odpowiem. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć! Cześć, serdecznie Was witam na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam, raczej może zrecenzuję opony. Po przejechaniu tysiąca kilometrów na tych oponach nie odczuwam żadnych złych, nie było tutaj żadnego tragicznego utyl, nie było tam żadnej